Pani Kaliszanką. I co jest?
No już od jakiegoś czasu tak.
Czuć, muszę, muszę się czuć, bo jestem z pochodzenia Kaszub z nadmorza. A Kaszub to jest taki górol, co nie zdążył na ostatni statek do Ameryki i został na brzegu.
Brud. Pierwsze liceum imienia Adama Asnyka.
Te hałasy na ulicach. Po nocach. Do tej pory tu między innymi na naszej ulicy.
No, to jest pierwsze miasto, najstarsze w Polsce. Charakterystyczne, że no, jest trzecie miejsce w Polsce to dla ilości pojazdów na łebkach. Trzecie miejsce ma Warszawa, Łódź i Kalisz. I jestem bardzo dumny, że się tu w tym Kaliszu znalazłem. No, ludzie są sympatyczni.
Stare miasto, najstarsze w Polsce.
Wiem, że jest ta książka na Babina taka, coś tam ma upamiętniać te jakieś zniszczenie tych książek, coś takiego.
Pomnik książki.
Kościoły oczywiście,
No, chyba tysiąc pięćset tysięcy kościołów i wszyscy się modlą w Kaliszu.
Zabytki, no wiadomo, baszta nasza słynna, na Zagorzynku ten taki, jak to teraz się nazywa, To jest takie wykopaliska, o, tak to ujmę prosto, nie? No kościoły, to są najgłówniejsze chyba takie zabytki, nie? No, ratusz.
Sanktuarium Świętego Józefa, nie?
Święty Józef oczywiście to jest na miarę światową, już przez telewizję Trwam poleciał na świat, przez, przez Polonię. Przez Polonię. Bo wśród Polonii wędrowałem, dwa razy w Australii byłem, U S A, Kanada i tak dalej.
Kryszak, Maciej Kurzajewski, Monika Richardson.
Wiem, że Tomasz Kot chyba tu mieszka, ale nie wiem.
Maria Dąbrowska, no tak jak pan wspomniał.
Ja Mietek Wrona się nazywam, kolarz byłem, dobra, nagraj coś, tylko mnie nie nagrywaj.
Nie znam akurat, ale no...
Tak, no, Mieczysława Wrona, a który boksował, który jeździł kolarzem, no to ja jestem, no, tylko jestem stary już.
Znam tylko Matlaka.
Łe?
Jakie są znane postacie y, związane z Kaliszem? Jakieś sławne postacie związane z Kaliszem, historyczne bardziej?
Ja w historii to słabny matematyk. <laughs> Tak
E, Dąbrowska,
Konopnicka,
Bracia Niemojewscy.
Kowalska Irena.
Ej, ale ten to jest w Kaliszu, bracia Niemojewscy.
Adam W Kaliszu. I tu chodził do szkoły.
No.
My też.
Ja wiem, no, trudno mi powiedzieć coś no.
Mhm.
Nie,
Tak?
Jest ulica taka.
To znaczy, z historii nie pamiętam już, bo to zbyt długo upłynęło, jak się jej uczyłem, ale no jest ulica Chodyńskiego.
No, no, coś tam słyszałem, ale bo ja jestem od trzydziestu lat dopiero w Kaliszu, nie? Także nie wszystko tam pamiętam, nie?
Mhm.
Co tam.